To było najbardziej bezcelowe wystąpienie premiera w historii polskiego Sejmu. Donald Tusk mówił do swoich posłów, no i trochę do narodu, i przekonywał tych ludzi, przekonywał naród, że, że rządzi dobrze, że ludzie, żyje wam się świetnie, że my mamy sukcesy. Proszę bardzo, pytał, czy wiecie, jak bardzo wzrosły wydatki na obronność? No nie wspomniał oczywiście, że rozpoczął to PiS, że to już nawet nie PiS, że to złowrogi Kaczafi to wszystko rozpoczął. Pochwalił się Donald Tusk tym, jak bardzo strzegą granicy. I przyznam szczerze, że to, że go nie strzelił piorun wtedy, Donald Tusk bowiem, przypomnę, mówił, że ci, którzy przychodzą na tę polsko-białoruską granicę, to są biedni ludzie. I ten pisowski reżim jest okrutny właściwie. No, ale teraz, ale teraz mówimy, że my pilnujemy granicy, że my jej strzeżemy. Donald Tusk chwalił się jeszcze wzrostem gospodarczym, chwalił się osiemset plus, babciowym, chwalił się rentą wdowią, chwalił się podwyżkami dla budżetówki, chwalił się wszystkim, wszystkim i wszystkim. Przekonywał nas, przekonywał was, drodzy państwo, że żyje się dobrze, a oni mają mnóstwo sukcesów. Pierwszy z brzegu, cytuję, Polska wróciła do ekstraklasy, jeśli chodzi o politykę światową. Polska wróciła do ekstraklasy, jeśli chodzi o politykę światową, mówi premier, którego nie chce widzieć na własne oczy Donald Trump.